Twoja firma ma raporty, które trzeba tłumaczyć zespołowi, bo nikt nie rozumie skrótów? Dynamics 365 pozwala dostosować język, nazwy, układ, tak by system mówił Twoim językiem. Nie musisz uczyć się aplikacji, ona ma wspierać Ciebie. System ma być partnerem, nie zagadką. Napisz, jaki Twój system ma zabawne skróty. Twoja firma ma raporty, które trzeba tłumaczyć zespołowi, bo nikt nie rozumie skrótów? Dynamics 365 pozwala dostosować język, nazwy, układ, tak by system mówił Twoim językiem. Nie musisz uczyć się aplikacji, ona ma wspierać Ciebie. System ma być partnerem, nie zagadką. Napisz, jaki Twój system ma zabawne skróty.